Bardzo ważna rzecz teraz do kobiet. My potrzebujemy, kobiety, bardzo głęboko zająć się teraz swoim czuciem, swoim ciałem, wyjść z tej, z tego świata zewnętrznego i wejść w siebie, abyśmy mogły rozkwitać, abyśmy mogły tworzyć fajne środowiska dla naszych dzieci, abyśmy mogły tworzyć e, świat, który jest znacznie cieplejszy, znacznie bardziej łagodny, znacznie bardziej w takiej miłości. I żeby to się stało, żeby to się stało w naszych relacjach, czyli e, gdzie my kobiety mamy e, tą, to swoje czucie, my wyrażamy się poprzez to czucie, nie umysłem, nie żyjąc według oczekiwań partnera, mężczyzny, nie taki mechaniczny, mechaniczne działanie, zadaniowość, tylko właśnie poprzez taką naturalną, taki naturalny przepływ, taką naturalność, taką delikatność i czułość i żebyśmy my mogły z tego w ogóle me- takiego mechanicznego działania wyjść, czy to w życiu zawodowym, czy to w relacjach, czy to w seksie, czy to w ogóle w wychowywaniu dzieci, to właśnie potrzebujemy wejść do czucia, czuć wszystko to, co się pojawia. A żeby się pojawiło czucie, to potrzebujemy uzdrowić nasze traumy, naszą przeszłość, naszą historię, wszystko to, co działo się w historii naszych przodków też, w dzieciństwie, jakie były bóle, jakie były zamknięcia emocjonalne, zamrożenia, to wszystko potrzebujemy odmrozić. I dopiero wtedy powróci e, prawdziwa kobiecość. Będziemy potrafiły mm, wyjść z tego świata męskiego i wejść w siebie. I wtedy o wiele bardziej zacznie się zmieniać, zaczną się zmieniać relacje, o wiele bardziej zaczną się zmieniać, mm, zacznie się zmieniać społeczeństwo i, i ludzie wokół. I tutaj no właśnie, potrzeba odwagi, potrzeba przede wszystkim zrozumienia, że dopóki ty nie zajmiesz się sobą, to nic się nie zmieni na zewnątrz. I teraz pewnie wiele kobiet sobie myśli, dobra, ale ja się tak bardzo boję. No właśnie, jeśli się tak bardzo boisz, to potrzeba tutaj zaopiekować się właśnie tymi ranami, czyli tą raną odrzucenia, tą raną niekochania, to, to tym, że może kiedyś byłaś wykorzystywana jako dziecko, że może byłaś w jakiś sposób, twoje ciało było nadużyte w jakiś taki sposób, którego ty nigdy nie chciałabyś dla siebie. Więc dopóki tego nie zostanie ta część w nas uzdrowiona, to my cały czas będziemy szukać e, tej miłości na zewnątrz, a mężczyzna nam tej miłości nie da. Nie da nam tej miłości nikt oprócz nas samych. I teraz, żeby ta miłość mogła się przejawiać, żeby ta miłość mogła w nas bardzo głęboko się zanurzyć w ciele, to oprócz tych uzdrowienia traum potrzeba ustawić swój umysł, swo-, swój kierunek, patrzenia. Naprawdę potrzeba jakby przeskoczyć ten mur albo rozbić ten mur poprzez tą moc, którą masz w sobie do tworzenia nowego świata dla siebie. Dopóki ty nie powiesz nie, dopóki ty nie przestaniesz się bać, to nic się nie zmieni. E, dopóki twoje ciało będzie w, nadużywane w taki wręcz zasamczy sposób, taki, w którym mężczyzna zamiast chronić, to wykorzystuje to ciało, żeby pozbyć się swoich własnych emocji, to ty nic dobrego nie robisz ani dla siebie, ani dla niego. I tak samo jest nie tylko w seksie, ale też i w życiu. Dopóki twoje potrzeby, twoja delikatność i wrażliwość nie zostaną utulone, twoje zmęczone ciało nie zostanie zaopiekowane, to będzie cały czas e, e, budowało się środowisko, które e, tak naprawdę nic się nie zmienia. Będziemy w kółko się kręcić i będziemy powtarzać to na, na kolejne pokolenia. I um, ja myślę i czuję tak bardzo głęboko, że my mamy tą siłę, że my mamy siłę do zmiany, że my mamy siłę do tego, żeby wnosić coś nowego do świata, do życia. E, poprzez zwrócenie się ku sobie, bez względu na to, co tam się dzieje na zewnątrz, co ten partner robi, jakie on podejmuje działania, jakie on podejmuje kroki, e, w jaki sposób on myśli i co on robi i z kim on tam się konsultuje, ty potrzebujesz wejść głęboko w siebie, bez względu na to, co tam się dzieje na zewnątrz. I uzdrowić tą swoją część seksualną, mentalną, fizyczną, emocjonalną. Kobieta, bardzo został mocno wgrany nam taki program, że my jesteśmy bardzo emocjonalne. My nie jesteśmy emocjonalne. To jest po prostu zbudowany jakiś, e, zbudowany na jakichś dziwnych e, doświadczeniach obraz kobiety. W sercu kobiety płynie miłość, płynie spokój, płynie radość. Te emocje, które są wynikiem um, uczuć, e, są tym, że my byłyśmy tak mocno poturbowane w dzieciństwie, tak niekochane, tak odrzucane, tak stłamszone, że my teraz w życiu dorosłym wywalamy te emocje na innych ludzi, bo my nie potrafimy sobie z nimi radzić, bo one siedzą w nas tak bardzo głęboko. To jest jedna rzecz. Z drugiej strony może być tak, że te emocje my tak tłumimy głęboko w sobie, że po prostu nasze ciało choruje. My chorujemy. I to też jest reakcja tego, że nam zabraniano w dorosłym, w dziecięcym świecie wyrażać się, być takie, jakie chcemy być i jakie e, chciałybyśmy mm, jak chciałybyśmy się przejawiać. Dopóki nie powstanie tutaj odwaga w nas do tego, żeby tworzyć swój własny świat, swoje własne miejsce na ziemi e, i aby ta wrażliwość w tobie jako kobiecie była zaopiekowana, zatroszczona, e, utulona najpierw przez ciebie, to nic się nie zmieni w twoim życiu. Czas ruszyć w kierunku własnym. Czas wypłakać te łzy. Czas odpuścić te relacje i zostawić tych facetów po to, żeby można było wzrosnąć. A dzięki temu, że ty ich zostawisz, że ty go zostawisz, on będzie miał możliwość wzrastać się i zmienić, i zmieniać. Bo kiedy ty nie dajesz szansy sobie, to też nie dajesz szansy jemu. Dopóki ty nie dajesz szansy jemu, to też nie dajesz szansy sobie. My tak naprawdę bardzo ze sobą łączymy się. I jedno i drugie może coś dać światu pięknego, przede wszystkim życie drugiego człowieka, ale my możemy też cieszyć się wspólnie tym życiem, bawić się, bawić się w nim, czuć tą delikatność, tą lekkość, to piękno, kiedy te wszystkie traumy pozostaną uzdrawiane w nas. Zaczniemy cieszyć się z codzienności. Wszystko będzie szło bardziej łagodnie, bardziej płynnie. Mężczyźni będą szczęśliwi i kobiety będą szczęśliwe. Kiedy my, kobiety, poznamy swoje potrzeby i je zaczniemy realizować, zaczniemy też zmieniać środowisko zewnątrz i też to, to wszystko zostanie nam dostarczane. Nam poprzez różnych ludzi, nie tylko naszych mężczyzn, ale poprzez różnych ludzi, poprzez wszechświat, poprzez tą energię boską. I jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to zacznij od siebie. Czas naprawdę zostawić i uwolnić się od tego wszystkiego, aby przestała dominować energia męska w tobie, która jest w ogóle niezdrowa, która jest zaburzona, która jest mocno emocjonalna, która jest mocno agresywna, w której jest ogromna złość. I też może pojawić się coś takiego, że to mężczyźni e, zabrali nam tą część kobiecą, że nie dbają o nas, że w jakiś sposób e, e, chcą zaspokajać swoje własne potrzeby, a my oddajemy tak łatwo swoje ciało, e, boimy się też wyrażać i mówić nie, bo boimy się zostać same. No właśnie, i zobaczcie, samo to, co mówię, to nie wynika od nich, choć na nich złość też jakaś jest, bo zostawiali, bo nie byli obecni, bo ym, porzucali. Tylko ta złość jest tutaj, w nas.
Dlatego, że ta złość jest przede wszystkim nasza, że my tak naprawdę nie znamy sposobu ani kierunku, jak siebie uzdrowić. A jak nie znamy sposobu i kierunku, jak siebie uzdrowić, to narasta w nas frustracja. Potrzebujemy wrę-, w-, zatem znaleźć drogę do tego, żeby uzdrowić tą naszą część zranioną, tą naszą część bolesną, tą najbardziej trudną, tą najbardziej ciężką. E, Te, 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 te wszystkie stany, które nas tam triggerują non-stop. I dopiero wtedy zmieni się życie wokół. Ale ja mówię dzisiaj do kobiet, tylko do mężczyzn to też się tyczy. Bo mężczyzno, jeśli ty podejmiesz pierwsze działanie też, to zmienisz od razu reakcję swojej kobiety. To od razu zmienisz sytuację waszą. To od razu zacznie ona się bardziej starać o siebie. To ona automatycznie zacznie bardziej, e, być dla ciebie piękna, jeśli ty będziesz dbał o nią. E, jeśli ty zaczniesz, e, opiekować się, chronić swoją energię seksualną, nie rozładowywać od tak po prostu, znikąd, niepotrzebnie, nie wiadomo gdzie, nie wiadomo po co, a zaczniesz tworzyć poprzez tą energię seksualną, którą masz, którą jest niezwykle, wie-, niezwykle duża, dopiero wtedy zacznie się zmieniać w twoim życiu. Bo często ten ból, który towarzyszy ci w ciele, ten ból jest wywalany na zewnątrz, na inne kobiety na przykład. Dlatego są zdrady, bo nie zawsze potrafisz wyrazić swoje uczucia i emocje, e, a także potrzeby, e, bo też jesteś zamrożony wewnętrznie, dlatego też, e, wolisz przemilczeć i pójść dalej, i tam polować, i tam znowu wywalać swoją energię. Ja twierdzę i jestem przekonana, że my, nasza energia jest ograniczona na dany moment, w którym jesteśmy. Czyli w dzisiejszym, w tym danym momencie, w którym jesteś, okresie czasu, twoja energia i potencjał, który masz, twoja energia twórcza, ona może pójść na coś zupełnie ważnego, na coś, na tworzenie planety, świata, ludzkości, ludzi, wspieranie innych, e, innych, budowanie swojej własnej rodziny. Bo masz ograniczoną ilość energii tak naprawdę. A wiele ludzi, wielu mężczyzn, e, poprzez to, że coś mu nie idzie w relacji, to oddaje swoją energię na kolejną kobietę, na kolejny związek jakiś. Ta i jeszcze do tego przychodzi tam dużo stresu, bo jest to ukrywane, bo jest to, ym, bo jest to ym, gdzieś właśnie utajane i, i, i nie dość, że się czujesz z tym wszystkim bardzo źle, jest ci ciężko, yy, to jeszcze przy okazji to, co mógłbyś stworzyć dla świata dobrego, to ty to po prostu oddajesz, od tak.
No właśnie, i tutaj jest znowu koło zamknięte. Rozładowujesz swój ładunek emocjonalny z kimś zupełnie nowym i twoje życie tak naprawdę nie zmienia się. Nie ma nic tam wartościowego. Oprócz przyjemności, która jest chwilowa i która nie daje nic dobrego. E, dobra, możesz dać życie komuś, ale i tak często nie masz na to życie czasu, bo jesteś zabiegany, bo znowu jesteś zestresowany, znowu kumulujesz tą energię, którą później znowu chcesz wyrzucić. I zobaczcie, to jest to samo. Dlatego warto tutaj, żeby te relacje powróciły do takiej spójności, do takiej harmonii, do takiego spokoju i miłości. To przede wszystkim trzeba zacząć od siebie, zarówno kobiety, jak i mężczyźni. I spotkamy się. Spotkamy się razem w jakimś miejscu, z którego będziemy mogli tworzyć. Kobieta z kobiecego, mężczyzna z męskiego. No właśnie, i dajmy sobie szansę na zdrowe, fajne relacje. Nie oddawajcie energii po prostu od tak, gdzie tylko chcecie. Kobieta oddaje mężczyźnie, bo chce go budować, bo chce go zmieniać, bo chce go naprawiać, a mężczyzna z założonymi rękami jak król e, po prostu bierze, czerpie i jeszcze do tego wykorzystuje, śmieje się i, i nic z tego nie robi. Mężczyzna daje i daje i daje i daje, daje bardzo dużo, zaczyna zarabiać, jeszcze więcej pracować, nie dostaje ciepła, nie dostaje miłości i nie wie, co się dzieje. Nie wie, jak to wszystko rozwiązać. Czuje się sfrustrowany, czuje się w bólu, czuje się nieuszanowany, czuje się niewidziany i niesłyszany. No i szuka ukojenia, szacunku gdzieś indziej. Znacie te schematy, wielu z nas w takich relacjach jest. I to, to jest tak głębok-, głębokie, to jest tak mocne, że dopóki my tego nie dotkniemy w sobie, nie uzdrowimy naszych ran, najpierw w przeszłości, bo wiele z nich przechodzi, pochodzi z przeszłości, zarówno u kobiet, jak i mężczyzn, to my będziemy stać w tym wszystkim w miejscu. A zobaczcie, jeśli masz jeden związek, masz jedną kobietę albo jednego mężczyznę, ty nie jesteś tak rozlazły, rozsypany, zagubiony. Ty możesz poszerzać swoją świadomość tutaj. Ty możesz wzrastać, ty możesz się zmieniać, ty możesz ewoluować, ty możesz wnosić coś do swojego życia, na przykład rodzinę budować. Ty możesz wnieść dużo radości, ty możesz y, naprawiać świat różnymi sposobami.
Bo twój potencjał skupiony na przykład na jednym człowieku, z którym budujesz świat, jest łatwiej się skupić, jest łatwiej coś tworzyć, jest łatwiej coś budować, jest łatwiej coś poszerzać. Otwórzcie swoje serca, otwórzcie się na nowe, bo dzięki temu możemy coś wspólnie stworzyć, uzdrowić się, stworzyć przepiękny świat, w którym płynie lekkość i miłość, w którym jest ta siła męska, piękna, zdrowa, wrażliwość, ciepło, gdzie możemy się łączyć, dawać sobie nawzajem to, czego pragniemy. Ehm, ja bardzo tworzę te treści z mojej takiej żeńskiej energii. Nie buduję struktury z tego względu, że chcie, chcę, żeby to było naturalne i w przepływie, żeby to było bardzo takie, e, bardzo takie, takie, takie właśnie trochę z marszu po to, żeby ta treść, tak jak i chciałabym, żeby życie wyglądało, bardzo naturalnie. Chciałabym, żebyście zaczęli się w tym odnajdywać. Niech chociaż jedno zdanie dla was wpadnie, które zmieni wasz, wasz, wasz sposób myślenia i patrzenia. Bardzo bym sobie tego życzyła. A dlatego, że Twoja poszerzona świadomość zmienia kolektywnie nasze środowisko, nasze życie na lepsze. E, więc, kochani, e, chyba tyle. E, Zatem bardzo dziękuję i za wysłuchanie. Jeśli chcielibyście podzielić się jakimiś komentarzami, wyrazić swoją opinię na ten temat, poszerzyć jeszcze głębiej ten temat, to piszcie. To jest bardzo ważne, byśmy mogli się od siebie uczyć. Bardzo proszę o konstruktywną krytykę, bo tu nie chodzi o ocenianie kogokolwiek. Tu nie chodzi o to, żeby teraz mężczyznę i kobietę, nie wiem, stłamsić, powiedzieć ty źle, a ty dobrze. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć wspólnie rozwiązanie i poszerzać się i zmieniać. Abyśmy mogli e, łączyć się ze sobą pięknie i rozwijać, i wzrastać. I tworzyć piękne, wspaniałe pokolenia, zdrowe, świadome. Jeśli potrzebujesz takiej głębszej pracy ze sobą, to zapraszam na sesje takie indywidualne, zmieniające perspektywę patrzenia, uzdrowienia różnych aspektów Twojego życia i różnych tematów. Jestem dla Ciebie. Jeśli chcesz, to zapraszam. Pozdrawiam. Hej.